Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Miigao, no i w dzisiejszym odcinku powiemy sobie trochę o karnecie sezonu trzeciego. To znaczy, że w dzisiejszym odcinku głównie poruszymy sobie temat nadchodzącego nowego sezonu trzeciego w rozdziale czwartym, a głównie to karnetu bojowego, jaki pojawi się w tamtym miejscu, bo kilka ze skinów już prawdopodobnie znamy, a do tego przedstawię wam ciekawy sposób na tańszy zakup karnetu bojowego w nowym sezonie. No a wy jak zawsze przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao dwa, tak jak te dwa kozaki, które pojawiają się zawsze na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, bo ponad pięćdziesiąt procent oglądających tego kanału jeszcze tego nie robi. No i strzelcie tą łapkę do góry, a na pewno nie pożałujecie. No a my przejdźmy już do naszego głównego tematu tego filmu na kanale. Zanim jednak to zrobimy, to jak zawsze teraz na ekranie macie zwycięzcę wczorajszego konkursu na trzysta V-dolców i proszę tą osobę, aby napisała do mnie na Discordzie w prywatnej wiadomości, w innym wypadku nagroda mu przypadnie i spokojnie, bo dzięki temu, że wspieracie mnie tak chętnie w sklepie, ponownie do wygrania macie dzisiaj trzysta V-dolców w formie prezentu w grze. Żeby wygrać, trzeba zostawić łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i kod Migao dwa w sklepie, a w komentarzu pod tym filmem podać swój nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro o godzinie jedenastej pięć i pamiętajcie, że już dzisiaj o godzinie dwudziestej trzydzieści pojawi się live na kanale Migao. No i tak, moi kochani, jak dobrze wszyscy wiecie, sezon trzeci jest już coraz to bliżej, bo do jego startu w grze zostało już naprawdę bardzo i to bardzo mało czasu, bo wstępnie startuje on dokładnie drugiego czerwca, lecz tak jak wspominam w każdym filmie o nowym sezonie, data ta może się oczywiście zmienić. Obecnie nie mamy jeszcze żadnych potwierdzonych informacji, że data ta się zmieniła, lecz wszystko wskazuje na to, że jeszcze zdąży się ona zmienić i niektórzy wskazują, że będzie to tydzień, niektórzy, że dwa tygodnie, lecz obecnie nie mamy żadnych ciekawych informacji. Jednakże ja mam dla was kilka ciekawych informacji na temat skinów, jakie mogą pojawić się w grze w nadchodzącym nowym sezonie trzecim oraz kilka informacji na temat samego karnetu bojowego wraz z jego skinami oraz sposobem na tańsze jego zdobycie, lecz na samym początku zaczniemy sobie od tematu nadchodzących skinów, które trafią w nowym sezonie trzecim. Jak dobrze wszyscy wiecie, jedną z kluczowych rzeczy, która przedstawia wszystkim graczom skiny na nadchodzący nowy sezon w grze, które pojawiają się i w sklepie z przedmiotami i w karnecie bojowym, są oczywiście ankiety, które wysyłają nam twórcy gry na naszego maila. No i co ciekawe, w momencie, w którym zacząłem nagrywać dla was ten odcinek, w internecie pojawiła się kolejna nowa ankieta, która, jak dobrze wszyscy wiecie, przedstawia nam kolejną partię nowych przedmiotów kosmetycznych, jakie trafią do Fortnite'a w kolejnych sezonach. Wszystkie te skiny, które tutaj widzicie, zostaną wprowadzone do Fortnite'a dopiero za kilka dobrych tygodni, tak więc nie liczyłbym na to, że trafią one do gry w tym sezonie drugim. No i tak, moi kochani, teraz patrzycie na niektóre skiny, jakie pojawią się w nowym sezonie trzecim, jak i co ciekawe na niektóre skiny, które pojawią się dopiero w kolejnym sezonie czwartym. Dla przypomnienia, to w sezonie pierwszym tego rozdziału pojawiły się skiny z ankiety, która była dwa sezony do tyłu, a w tym sezonie pojawiły się skiny z ankiety z sezonu przed rozdziałem czwartym, więc jak widać takie średnie opóźnienie w skinach to tak około dwa całe sezony. Niewykluczone jest jednak to, że niektóre z tych przedstawionych skinów tutaj trafią do nowego karnetu bojowego na sezon trzeci i ja sam osobiście stawiam, że teraz patrzycie na kilka skinów nowego karnetu, lecz które to dokładnie będą, tego my gracze na teraz niestety nie wiemy.
Dowiemy się dopiero, gdy będzie bliżej do startu sezonu, a teraz dodatkowo w tle macie widoczne wszystkie takie moim zdaniem najlepsze skiny, jakie pojawiły się w tej najnowszej ankiecie skinów i jak dla mnie są to najlepsze skiny, jakie ogólnie mogą trafić bezpośrednio do Fortnite'a. Pamiętajcie jednak, że to, które z nich trafią do gry, jest zależne w głównej mierze od was, bo to wy głosujecie na skiny w ankiecie, którą dostaliście od Fortnite'a. Oczywiście nie wszyscy i te skiny, które mają najwięcej głosów, są dodawane w pierwszej kolejności. Dodatkowo są tam też nowe edycje styli dla skinów, które już znajdują się w grze, bo w ankiecie tej pojawiło się nawet kilka skinów, które znajdują się już w Fortnite, a nawet i kilka skinów, które były na poprzednich takich ankietach, które publikowali twórcy gry. No i co też ciekawe, w tych skinach mogliśmy znaleźć takiego skina jak nowa wersja Jeno, czy nawet nowa wersja Midasa, co oznacza, że skiny te również zostaną wprowadzone do Fortnite'a, ale kiedy dokładnie tego nie wiemy, tym bardziej, że jest to oczywiście najnowsza ankieta. Tak więc teraz wyczekujcie i wypatrujcie, kiedy do gry trafi jakiś pierwszy skin, bo tak jak mówiłem, skiny te mogą trafić do sklepu, do karnetu, do zdobycia za darmo, bądź w jakikolwiek inny sposób, który postanowią wymyśleć sami twórcy gry w Fortnite. Tak więc w temacie samej ankiety to chyba wszystko i nie chciałem się o niej jakoś bardzo rozgadywać, bo obecnie nic nie będzie działo się z nią, tym bardziej, że wypadałoby wspomnieć o pewnym skinie z innej ankiety, który pasuje do nowego sezonu trzeciego. A dokładniej nie wiem, czy pamiętacie, ale dość dawno temu był ogrom i to dosłownie ogrom informacji na temat pewnego skina plażowego miałśniaka, którego wygląd możecie zobaczyć teraz w tle, lecz sama skórka do dzisiaj nie trafiła bezpośrednio do Fortnite'a. Sama skórka pojawiła się pierwszy raz na ankiecie w poprzednim rozdziale trzecim i od tamtego momentu nie pojawił się on w grze, a co też ciekawe w tym wszystkim, to niektóre źródła podawały, że skin ten miał trafić do gry w tym obecnym sezonie drugim do karnetu bojowego. Jak widać, skórki tej do tej pory nie ma w grze, a niebawem w Fortnite startuje sezon, który będzie głównie o klimacie lata, gdzie takie skiny jak ten plażowy miałśniak to totalny standard i w końcu gracze raczej na pewno zobaczą tego skina w sklepie z przedmiotami. Obecnie nie jest to jeszcze potwierdzone, lecz nad samą skórką Fortnite już pracował, a skoro nad nią pracowali, to musi ona zostać w późniejszym czasie wydana, chyba że nagle z niej zrezygnują i stawiam, że sam skin będzie do kupienia w sklepie z przedmiotami za fałdolce lub w jakimś specjalnym pakiecie skinów. Jest to tak naprawdę jeden z pierwszych skinów, jaki może, i tutaj podkreślam, może pojawić się w grze w kolejnym sezonie, tym bardziej, że pojawi się on kilka miesięcy temu w ankiecie, a to nie jedyny skin, jaki trafi do gry w nowym sezonie trzecim. A dokładniej temat ten podał leaker o nazwie Wenzo, który napisał: w ostatniej aktualizacji Epic dodał kilka plików dla palm i kaktusów specyficznych dla rozdziału czwartego. To w połączeniu ze skórkami ankietowymi daje nam znać, że motyw sezonu trzeciego to będzie pustynno-tropikalny. No i jak sami słyszeliście, leaker ten wspomniał o skinach z ankiety, a dalej dał znać o pustyni, a nie wiem czy wiecie, ale w samych ankietach, w których pojawiały się skiny plażowego miąśniaka i tak dalej, gracze otrzymali jeszcze kilka takich piaskowych skinów. Teraz w tle możecie zobaczyć przykłady takich dwóch skinów i jak widać, obydwie skórki bardzo mocno pasują do klimatów pustynnych, a najbardziej pasują tam swoim kolorem oraz samym wyglądem, no i przy okazji sama doktor Sloan w tym wydaniu nazywa się oczywiście piaskową doktor Sloan. No i co ciekawe, nad jednym skinem Fortnite już pracował i temat ten podał leaker o nazwie G-Matrix Games, który napisał, że Fortnite właśnie pracuje nad nową wersją piaskowej Sloan i skoro Fortnite pracował nad tym skinem, to również tak jak w przypadku tego miałśniaka może trafić do gry w kolejnym sezonie trzecim.
Wszystko to dlatego, że sezon trzeci trafi do gry w czerwcu, a jest to tak naprawdę początek lata i skiny plażowe, letnie i takie piaskowe to będzie dla nas totalna normalność, o ile takie skiny piaskowe trafią do gry, a były one właśnie na tych ankietach. Tak więc spodziewajcie się, że w okresie lata otrzymamy od Fortnite'a dość sporo starych skinów, które będą restylami i będą to po prostu w nowej odsłonie i ja sam z chęcią zobaczyłbym takiego plażowego miałśniaka lub piaskową Sloane w karnecie bojowym. Teraz właśnie przejdziemy sobie do sposobu na tańszy karnet bojowy oraz jak go wykorzystać i większość z was, a nawet i chyba wszyscy stali widzowie znają ten sposób, lecz jak co sezon wam o nim przypomnę, a głównie ze względu na nowych graczy. A dokładniej, jak dobrze wszyscy wiecie, w grze znajduje się ekipa Fortnite, która po wykupieniu jest aktywna przez równe trzydzieści dni i przez ten cały czas zapewnia wam specjalne dwa zestawy skinów, karnet bojowy, tysiąc fałdolców oraz dodatkowe przedmioty samej ekipy w Fortnite. Co jednak ciekawe, jeżeli do tej pory nigdy w życiu nie mieliście ekipy Fortnite i planujecie ją zakupić, to jeżeli zakupicie ją po połowie maja, w okolicach osiemnastego do końca maja, dostaniecie jeszcze poza tym wszystkim karnet bojowy na nowy sezon trzeci. Jak sami słyszeliście, ekipa jest ważna trzydzieści dni od zakupu i wszystko, co dzieje się w tym okresie w grze, w ekipie, łapie waszą subskrypcję i jeżeli w tym czasie pojawi się nowy sezon, to poza karnetem na ten obecny sezon drugi dostaniecie też karnet na kolejny sezon trzeci. Ja sam korzystając z tego sposobu w poprzednim sezonie za jedno wykupienie ekipy dostałem tysiąc fałdolców, dziewięćset pięćdziesiąt fałdolców za karnet sezonu pierwszego, dostałem karnet sezonu drugiego, dostałem też dwa zestawy skinów, przedmioty ekipy, no i to wszystko było oczywiście za totalnie czterdzieści cztery złote. To, co wymieniłem wam, otrzymacie, jeżeli nie mieliście ekipy w tym sezonie teraz i kupicie ją po połowie maja, a jak kupicie ją na początku maja, dostaniecie to samo poza jedną kluczową rzeczą, czyli karnetem bojowym na nadchodzący nowy sezon trzeci rozdziału czwartego. No i tak wiem, wiem, że za samą ekipę i tak musicie zapłacić, lecz jeżeli wykupicie ją w dobrym momencie, jesteście w stanie otrzymać tyle przedmiotów, że głowa mała, a sposób ten jest wykorzystywany przez dość sporą liczbę graczy, bo i tak kupujecie karnet bojowy na nowy sezon. Jeżeli kupujecie karnet za te dwadzieścia osiem złotych, a sama ekipa kosztuje czterdzieści cztery złote, to chyba lepiej wydać te szesnaście złotych więcej i dostać wszystkie korzyści z ekipy, niż zakupić sam karnet bojowy, bo i tak wiem, że po starcie sezonu duża część z was i tak go po prostu sobie kupi. Jeżeli macie jakieś problemy w temacie samego sposobu, to dajcie znać o tym w komentarzach, to postaram wam się na to wszystko odpowiedzieć, bo nagrywam ten sposób dla was już od połowy rozdziału drugiego co sezon i na każde pytanie wam po prostu odpowiem. No a wy pamiętajcie, że o wszystkich najważniejszych zmianach i nowościach w temacie karnetu bojowego sezonu trzeciego będę starał was się informować jak najszybciej tylko mogę, tak więc obserwujcie kanał Miigao na bieżąco, a na sto procent nie przegapicie żadnych nowych kozackich i ciekawych informacji prosto z świata Fortnite, ponieważ filmy są tutaj każdego jednego dnia. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej w końcu może on trafi do większego grona odbiorców, tak jak ostatnie moje filmy. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów, a jeden live będzie dzisiaj o godzinie dwudziestej trzydzieści, no i nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao dwa, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego oto filmu. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o nadchodzących skinach karnetu bojowego, jakie pojawią się w nowym sezonie trzecim i czy waszym zdaniem ten sposób na tańszy karnet bojowy jest fajny i czy z niego skorzystacie, bo ja tak, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny dwudziestej trzydzieści. Yo!